Cześć, Tomasz Damian z tej strony, jest tomaszdamian.pl. Słuchajcie, dzisiaj jest niedziela i nagrywam dla Was bardzo, bardzo szybkie wideo, ale z bardzo ważnym przesłaniem. Powiem Wam, codziennie po prostu lub co kilka dni dzwoni do mnie jakaś osoba po tygodniu, dwóch tygodniach po prostu działań swoich w internecie i mówi do mnie tak. Wiesz co, Tomek, poustawiałem sobie te wszystkie strony, mam bloga, poustawiałem sobie stronę przechwytującą, tak? I po prostu nie wiem, co mam teraz robić, tak? Co mam teraz robić? Po prostu utknęłam, tak? I po prostu często takie słyszę po prostu teksty i tak zastanawiam się, że ludzie często takie właśnie mają podejście dziwne, jeżeli przychodzą do biznesu internetowego lub biznesu marketingu sieciowego lub po prostu do e-biznesu, tak, do MLM-u. Jakie to jest podejście? Po prostu często otrzymujemy takie dziwne telefony, dlatego że ludzie myślą, że w MLM-ie to się robi stryk, stryk, stryk i już mamy biznes, tak? A to nie jest tak, po prostu to jest biznes jak każdy inny. I teraz zastanówcie się, fajne porównanie usłyszałem ostatnio, ponieważ słucham audio, pamiętajcie, żeby słuchać motywujących audio i czytać książki, na przykład Boba Proctora, zaraz więcej o tym, ale usłyszałem właśnie coś takiego, że na przykład jeżeli chcesz zostać lekarzem, to jest logiczne, tak? To musisz się uczyć 4 lata w liceum, później musisz się uczyć kilka lat na studiach, 5 lat minimum i to ci daje 9 lat, tak? To jest 9 lat studiów, żeby zostać lekarzem. I nie wyobrażam sobie iść do lekarza, który po prostu skończył podstawową szkołę i 2 tygodnie kursu zrobił i on będzie operował ci wątrobę, tak na przykład. Wyobrażacie sobie taką sytuację? To jest po prostu nie do przyjęcia. Tak samo wyobraźcie sobie prawnika, który przeczytał jedną książkę, to mu zajęło 2 tygodnie i on chce być od razu prawnikiem, tak? I on ma was bronić z ciężkiej sprawy na przykład w sądzie. Albo na przykład mechanika samochodowego, który zobaczył kilka filmów na YouTubie i on będzie wam naprawiał waszego Mercedesa, tak? To po prostu macie od razu zgruzowany samochód, to wam gwarantuję. Ja sobie robię notatki, słuchajcie, ponieważ wiele osób często też się zastanawia, jak nagrywać takie wideo, jest niedziela, jakie inspiracje łapać. Ja sobie zapisuję notatki, tu mam też zapisane. I tu właśnie między innymi jest to, że doktorem, specjalistą wybitnym nie stajemy się w jeden dzień. Tak samo tutaj, w biznesie musicie zapamiętać, nie staniecie się w jeden dzień specjalistą, tego się po prostu nie da zrobić. Natomiast oczywiście to by było tak, jakby lekarz powiedział po pierwszym po prostu egzaminie, że on nie będzie lekarzem, bo mu egzamin nie wyszedł, tak? To jest śmieszne, to tak samo jak w rozmowach tutaj w biznesie też ktoś może powiedzieć, a bo ja po pierwszej rozmowie w marketingu sieciowym ktoś mi odpowiedział, że nie chce wejść do mojego biznesu, Po prostu chcę zrezygnować. A to nie działa tak w ten sposób. Musicie po prostu zachować cierpliwość, musicie nastawić się na określony kierunek. I co trzeba robić? Trzeba się po prostu uczyć, czyli ja codziennie czytam książkę. Dzisiaj już czytałem książkę Boba Proctora Urodziłeś się bogaty. O, mi zakładeczka wypadła. <clears throat> Słuchajcie, i to jest po prostu coś, co trzeba robić codziennie. Zresztą tutaj na biurku mam wiele, wiele książek, jest Sekret, na przykład, jest Potęga Podświadomości, jest Myśl i Bogacz się, także tutaj mam cały, jest otoczony po prostu wiedzą, tak? Codziennie też słucham audio. Słuchajcie, mój telefon jest wyposażony, zobaczcie, mój telefon tutaj, o, słuchaweczki i po prostu gdzie nie idę, jak mam czas na jakiś spacer, po prostu gdzieś, gdzie jadę samochodem, to po prostu w samochodzie mam Harva Ekera, płyty i po prostu słucham. Ludzie często mówią, że nie mają na to czasu. Ja gwarantuję wam, że macie na to czas. Wyłączcie telewizor, wyłączcie radio, włączcie płytę motywacyjną, wyłączcie telewizor, po prostu nie oglądajcie tych śmieciowych po prostu seriali, tej telewizji. Ludzie mówią często, a bo ja muszę być na bieżąco, tak? Ja muszę wiedzieć, co się dzieje na świecie. Po co ci to wiedzieć? Po co ci wiedzieć, że Korea się zbroi gdzieś tam i kogoś będzie napadać? Jak napadnie, to najwyżej, tak? To się dowiesz, bo zobaczysz wybuch, tak? Sorry, może to głupio brzmi, ale po jaką cholerę ci to wiedzieć, tak? Ja tego nie muszę oglądać, że tajfun jakiś był, nie wiem, w Indiach, bo to mnie nie dotyczy i po prostu to jest tylko przyciąganie do siebie takiego chłamu, przyciąganie do siebie złych rzeczy. Ja otaczam się ludźmi <clears throat> pozytywnymi. Oglądam Boba Proctora, słucham Boba Proctora, słucham Harva Ekera, oglądam jego wideo. To jest po prostu coś, co daje nam w życiu efekt. Dlatego jeżeli utknąłeś w danym momencie, pamiętaj o tym, że od tego są mentorzy, od tego są osoby, które osiągnęły więcej od ciebie, od tego są osoby, które w biznesie, nie tylko w biznesie, w życiu po prostu osiągnęły więcej od ciebie, żeby ich słuchać i po prostu wtedy one cię nakierują na ten cel, będziesz prosto do celu dążył. Także to jest moje przesłanie na niedzielę. Rozwijaj się, nie mów, że utknąłeś po 2, 3, 4 tygodniach, czy po 3 miesiącach nawet, bo to nie jest, to jest dopiero początek. Pamiętaj, że żeby robić prawidłowo, żeby być na samej górze w biznesie, trzeba po prostu robić go prawidłowo, rozwijać się, być po prostu niepokonanym, być po prostu nie do powstrzymania, tak? Ale kiedy będziesz miał taką możliwość? Dopiero wtedy, jeżeli się po prostu będziesz rozwijał dzień w dzień. Czytaj 30 minut dziennie, słuchaj audio motywujących 30 minut dziennie i po prostu wdrażaj to w życie, tak? To po prostu zrób i tego Ci życzę i to jest moje przesłanie na niedzielę. Także miłego dnia Ci życzę, miłej niedzieli, do usłyszenia już jutro w poniedziałek, a już jutro mam dla Was kolejne ekstra wideo. Zobaczycie ekstra, ekstra statki. Nie wiem, czy zdążę wrzucić jutro, ale na pewno jutro nagram świetne wideo, ponieważ jadę oglądać super żaglowce w Szczecinie. Także pozdrawiam Was serdecznie. Woodstock się kończy w tej chwili w mojej miejscowości, wszyscy wyjeżdżają, a ja Was jutro będę będę mógł przywitać ze statków z największych żaglowców, z lotu największych żaglowców w Szczecinie. Trzymajcie się i miłego dnia życzę jeszcze raz, spokojnej niedzieli. Pa.